Siema widzowie, dzisiaj taki opening, takie trzy paczki. Wiem, że to są jakieś słabe, ale okej. Otwieramy pierwszą. Hiszpania, SPD. 86, walkout. Okej, Piero. Walkout, chociaż to walkoucik to dla jakiejś LBC na przypalenie. Okej. Teraz kolejna. Okej. Co to może być? O, 8-3 to. 8-3. Jak dobrze pamiętam. 8-4. To jest dobre. <clears throat> Może potem jeszcze zrobię jakąś paczkę, ale to zobaczymy. Ale i ostatnia. Brazylia, SO, Real Madryt. Walkout! Eder Militao. Oj, do składu, do składu. Okej, nawet dobre paczki. Potem może zrobię jeszcze kolejną, ale to poczekamy na ra. No jeszcze zrobiłem 80, o, 83 plus defensywa razy 5. Proszę, coś czego poleciało, ale zaczynamy też dwa razy 80 plus, otwieramy. Włochy, Lipy, Juventus. Coś słabego. 8-4 na przypałę zawsze. A może coś dobrego ze składu z tej 83 plus na obronę, może bramkarza nawet. Czyli na bramkarza to mam Ter Stegena. 89. Kolejna paczka. Proszę, czy to jest... Nie. No 8-2 słabiutko. Teraz ostatnia paczka 2 razy 80 plus i potem najlepszą paczkę otwieramy, którą mam. Hakimi 8-3. Nie. Co Jezus Maria. Okej, teraz zobaczymy, co dropnie. Boże, coś oczy z tego poleciało.
Anglia. PO. Liverpool. Nie. Cancelo. Nie, kto to? U, a do składu chyba pójdzie nawet. 8-7, walkoucik. I co tutaj? No, jakieś takie karty. No i tyle do oglądania, to nara.